Cześć, dzień dobry. W dniu dzisiejszym powiemy sobie trochę więcej o ratach kredytu hipotecznego, czyli tym faktycznym koszcie, na który mamy wpływ bądź nie. Oczywiście jest tu wiele dyskusji. Niektórzy mówią, że raty malejące są lepsze, niektórzy, że raty równe. Co to właściwie jest? Powiedzmy sobie pokrótce, zaczynając od rat może malejących. Są one rzadziej stosowane. Dlaczego? Dlatego, że raty malejące, jak sama nazwa wskazuje, na początku ta rata jest w najwyższej wysokości i z każdym miesiącem maleje. W zależności od tego, jaka to jest wartość kredytu, jakie oprocentowanie i jaka długość okresu kredytowania, no ta rata maleje najczęściej bardzo, bardzo powoli. Z czego to wynika? Jeżeli weźmiemy pod uwagę kredyt przykładowo na kwotę 300 tysięcy złotych, który zaciągamy na okres 300 miesięcy, to de facto co miesiąc spłacamy kapitał w wysokości 1000 złotych. I do tej wartości doliczamy odsetki od całości kredytu w skali miesięcznej. I te odsetki oczywiście spadają z każdym miesiącem, no, dlatego że spłacamy kredyt. Oczywiście te odsetki spadają bardzo powoli, ponieważ ten kapitał, który spłacamy, to jest tylko 1000 zł, a cała kwota kredytu to 300 tysięcy. W całym rozrachunku wartość odsetek, którą zapłacimy, jest, można powiedzieć, dużo niższa niż przy kredycie z ratą równą. Rata równa jest też czasami określana jako wyliczana według formuły anuitetowej. Co to oznacza? Te odsetki są oczywiście na początku takie same jak w racie malejącej, natomiast do tych odsetek doliczany jest kapitał. I on przy racie równej jest mniejszy. Dlaczego? Dlatego, żeby tą ratę wyrównać. Czyli na początku kapitał jest bardzo mały, który spłacamy i on stopniowo się powiększa, a odsetki spadają. W ten sposób ta rata ma przybliżoną wartość co miesiąc. Ale niestety wynikiem tego, że spłacamy kapitał trochę wolniej niż przy ratach malejących, jest to, że odsetek mamy do spłaty więcej. Natomiast mamy do spłaty odsetek więcej tylko w jednym przypadku, gdy spłacamy kredyt przez okres kredytowania taki, jak założyliśmy na początku. Czyli jeżeli bierzemy kredyt na 25 lat, to spłacamy go przez 25 lat, miesiąc po miesiącu i nie skracamy tego okresu kredytowania i nie nadpłacamy. Gdybyśmy porównywali takie dwa czynniki, czyli spłata według rat równych i według rat malejących, to na pewno raty równe wyjdą taniej. Natomiast dlaczego jest tak, że raty równe wybierane są częściej? Przyczyna jest bardzo prosta. Jeżeli badamy zdolność kredytową, czyli staramy się o kredyt, mamy określone dochody, określone zobowiązania, określone warunki, to na pewno kredyt łatwiej uzyskać z ratą równą. Z prostej przyczyny. Jest ona niższa na początku i bank bierze ją pod uwagę jako stałe zobowiązanie. Natomiast w przypadku raty malejącej bank bierze pod uwagę tą pierwszą, najwyższą ratę jako stałe zobowiązanie. To, że ona spada, nie ma już wtedy żadnego znaczenia, bo bank nie uwzględnia tego w wyliczeniach przy podejmowaniu decyzji, czy ten kredyt zostanie nam udzielony, czy też nie. I to w wielkim skrócie, jeśli chodzi o raty. Oczywiście wybór tutaj zależy od klienta, ale też od jego warunków finansowych, czyli czy może sobie pozwolić, czy ma odpowiednią zdolność kredytową na raty malejące. Na tą chwilę to wszystko. Oczywiście zapraszam do indywidualnych konsultacji. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie, dzwońcie, telefon jest pod filmem. Możemy też się spotkać online i porozmawiać konkretnie o waszym problemie, waszej inwestycji, o waszych planach. Pozdrawiam, cześć.